Cześć, ja na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. 7 nowych gier dołączy w kwietniu do Game Passa i wszystkie 7 gier dołączy do xClouda. Oczywiście mogą być jeszcze jakieś shadow dropy i gierki, które wskoczą nam gdzieś tam w międzyczasie. Natomiast oficjalna zapowiedź dotyczy 7 tytułów. No i zobaczmy, co to za wspaniałe giereczki. Zaczniemy sobie chronologicznie, a więc gra, która już dzisiaj dołączyła do oferty, to LEGO 2K Drive. Także witamy w świecie Bricklandii. Są to wyścigi, no, chciałem powiedzieć samochodowe, ale pojazdów stworzonych z klocków LEGO w świecie, którego nazwa to Bricklandia i możecie sobie poganiać. Myślę, że całkiem przyjemna gra, szczególnie dla młodszej widowni, ale i starsi fani klocków LEGO znajdą coś dla siebie. No, gra generalnie nie zgarnia jakichś topowych ocen, bo mówimy tutaj, jeśli chodzi o Metacritic, na poziomie 6-7, ale to dalej bardzo solidny tytuł. Kolejny tytuł to, no, tytuł, który też kierowany jest odrobinę do młodszej widowni, chociaż z drugiej strony Lil Gator Game, kto by nie chciał zagrać sobie małym aligatorem, także możecie sobie poskakać, pochodzić, powspinać się i odkryć generalnie cały świat, który gra ma w ofercie w takiej przygodowo-platformowym tytule. Co ciekawe, gra zgarnia bardzo przyjemne oceny, bo są to oceny na poziomie 8-9, więc jeżeli tego typu gry gdzieś tam Wam podpasowały, to na pewno i ta Wam podpasuje. Kolejny tytuł ze stajni EA Sports także dołączy do oferty jutro, natomiast jest on w ramach EA Play, także musicie mieć Game Passa Ultimate, żeby tutaj cieszyć się rozgrywką na konsolach czy na PC-cie. Natomiast w cloudzie oczywiście i tak go macie, żeby grać w cloudzie. Więc EA Sports PGA Tour, a więc golf. Możecie sobie po prostu pograć w golfa, jeżeli jesteście fanami takiej rozgrywki, golfa na żywo czy nie na żywo, to tutaj jak najbardziej do ogrania. To ciekawe, gra generalnie zgarnia całkiem pozytywne oceny między 7 a 8, więc jak na gry tego typu, to bardzo, bardzo solidny wynik. Kolejny tytuł, który dołączy do oferty, tym razem 9 kwietnia, to tytuł Kona. Co ciekawe, jest to powrót, ten tytuł już był w Game Passie, no więc wraca, przyjemnie. Wcielacie się w detektywa, który będzie sobie zwiedzał miejscowość, patrzył, zaglądał wszędzie. No jest to takiego swojego rodzaju gra survivalowa, troszeczkę straszna, ale myślę, że nie aż taka straszna, jak ją tutaj w trailerze malują. Także jeżeli macie ochotę się zapoznać, lubicie tego typu gry, to jak najbardziej warta ogrania. Oceny na Metacriticu solidne siódemeczki. Także od 9 kwietnia pojawi się nam Botany Manor, a więc gra, w której wcielimy się w botanistę. Będziemy mogli zadbać o wszelkie zielone tutaj różne urządzenia, drzewa, krzewy, kwiaty. No i cóż, i bawić się, chodzić, odblokowywać sobie nowe nasionka, nowe roślinki. No, także taka chillowa giereczka. Nie ma jeszcze ocen, bo gra ma premierę właśnie 9 kwietnia, także od razu od dnia pierwszego będzie dostępna w Game Passie.
No, kolejnego tytułu to chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, bo gra ma już kilka lat na karku. 11 kwietnia dołączy do oferty i będzie to Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition, także ostatnia część nowej trylogii, nowej serii gier z Larą Croft. Nie powiem, seria inna, na pewno ciekawa. Ja jestem fanem oryginałów, bo no, to były gry, w których jakby mojego dzieciństwa, więc oczywiście zawsze miło mi się kojarzą, ale nie powiem, zrobili robotę, chyba jeden z lepszych resetów, jeśli chodzi o marki tutaj naszych takich nowoczesnych czasów, choć trzeba pamiętać, że seria Tomb Raider to odświeżenie sięga przecież poprzedniej i poprzedniej generacji konsol, więc ma już swoje lata. Tak czy inaczej, jeżeli chcecie sobie pograć w Tomb Raidera, to jak najbardziej jest taka możliwość. Gra dołącza 11 kwietnia. Oceny, które zgarniała na Metacriticu, to średnio gdzieś koło 7,5 do 8, więc bardzo solidny tytuł. Nawet jeżeli jeszcze nie mieliście okazji ograć Tomb Raidera, to chociaż polecam raczej zrobić to w kolejności, to jak najbardziej można przysiąść i troszeczkę sobie Larą poganiać. I ostatni tytuł, który dołącza do oferty, jednocześnie do xClouda, Game Passa i jednocześnie jest to premiera, więc nie mamy jeszcze jakiejś średniej ocen, bo 16 kwietnia gra ma premierę, tak jak dołączy do Game Passa. Gra Harold Halibut. Wygląda bardzo ciekawie, styl graficzny no imponujący, naprawdę robi robotę. Chyba najciekawszy tytuł, pomijając oczywiście Tomb Raidera, którego pewnie już większość z Was dawno temu grała, jeżeli miała okazję bądź ochotę. Natomiast wygląda naprawdę fajnie. Fajna przygoda, klikana, chodzona. Nie powiem, jestem zaintrygowany, na pewno sprawdzę, bo wygląda na bardzo przyjemną przygodę, a przy okazji taka trochę absurdalnego humoru, no i to wszystko zaklęte właśnie w taki fajny styl graficzny. Myślę, że to będzie fajne, fajne doświadczenie. No dobrze, i co jeszcze mamy dla posiadaczy Game Passa Ultimate? Trzy dodatki, jeżeli jesteście zainteresowani Final Fantasy XIV Online Starter Edition, to możecie w ramach Game Passa Ultimate wskoczyć sobie w 30-dniowy free play. Także fajna rzecz. YouTube Premium, 3 miesiące darmowe, jeżeli jesteście subskrybentami Game Passa Ultimate, także możecie sobie wystartować i cieszyć się premiumem przez 3 miesiące. No i Field Kit do Battlefielda 2042, także jeżeli jesteście zainteresowani otrzymaniem różnych rzeczy jak Crab Boy Weapon Charm, Rising Tide AM do 40 Weapon Skin, no to jak najbardziej to wasz klimat. Gry, które opuszczają 15 kwietnia ofertę, to 6 tytułów, także mamy 7 do 6, więc generalnie wychodzimy na plus. A więc Amnesia Collection, Amnesia Rebirth, Back for Blood, pewnie część osób będzie mimo wszystko tęskniła za tą grą, Phantom Abyss, Research of Destroy i Soma. Co ciekawe, wszystkie te gry oczywiście możecie kupić w tym momencie z rabatem. Pamiętajcie o tym, że jeżeli jakaś gra wam do gustu przypadła, a z Game Passa wypada, to jest możliwość z 20% rabatem jej zakupu. To tyle, jeśli chodzi o Game Passa w tym miesiącu. Oczywiście jeszcze coś tam wpadnie, zawsze jakieś shadow dropy rzuca Microsoft. Natomiast tytuły, no, umiarkowane. Najbardziej mimo wszystko Harold Halibut tutaj wygląda najciekawiej. No i Tomb Raider, jeżeli nie mieliście okazji ogrywać, to ograjcie. I tyle. Także dzięki wielkie, pograjcie sobie trochę. Cześć.